Witam serdecznie. Dzisiaj trzy sygnały, na podstawie których możesz rozpoznać toksyczną kobietę, która może Ci zniszczyć życie. Dlatego wysłuchaj tego filmu do samego końca, bo na końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Zaczynamy od pierwszego sygnału. Bardzo często, jeśli zauważysz u kobiety silne kolory, to może to oznaczać, że ona szuka atencji, że ona ma niską samoocenę i potrzebuje się wyróżnić z grona innych kobiet. Często kobiety, które noszą czerwone buty, które używają silnych, bardzo silnych kolorów, jakiś pomarańczowy, taki rażący, albo farbują włosy na czerwono, na rudo, albo na fioletowo, na różowo, mogą być kobietami, które właśnie próbują skupić na sobie uwagę. I dlaczego ta kobieta próbuje na sobie skupić uwagę? Bo jest niedowartościowana, ma niską samoocenę i przez to często jest problematyczna w relacjach z facetami. Właśnie dlatego często próbuje podkopywać twój autorytet w związku, próbuje się z tobą wykłócać, czy w niektórych sytuacjach celowo się z tobą nie zgadza, żeby się z tobą pokłócić, bo ona potrzebuje tych emocji. Więc kobiety, które szukają atencji, na ogół mogą to wyrażać w różny sposób. To może być kwestia, że ona nosi, tak jak mówię, czerwone buty, używa takich kolorów, które wyróżniają ją z grona innych osób, z grona innych kobiet, ubiera się w infantylny sposób, zakłada zbyt krótkie spódniczki, albo przykładowo nosi <laughs> różowe okulary, to też na pewno, jeśli ona przesadza z różowym kolorem, też to jest sygnał ostrzegawczy. No ale przykładowo nawet jak zafarbowała włosy na czerwono, czy na jakiś taki kolor wyróżniający się, to podświadomie taka kobieta krzyczy: poznaj mnie, zaczep mnie. Dlaczego? No bo brakuje jej tej atencji facetów. To może być wyróżnik, który świadczy o tym, że ona jest toksyczna. Oczywiście nie zawsze, ale w wielu przypadkach ta teoria się potwierdza, dlatego warto na to uważać. Drugim takim sygnałem, że kobieta jest toksyczna, może być bardzo nieprzewidywalna, jest jej wysoko wrażliwość. Jeśli ty poznajesz kobietę, która jest niesamowicie drażliwa, poruszyłeś jakiś temat, ona się od razu obraża, stroi focha, krzyczy, albo przestała się do ciebie odzywać i siedzi obrażona, no to coś tu jest nie tak. Jeśli tylko jakiś jeden mały komentarz spowodował tego typu sytuację, to może świadczyć o tym, że ta kobieta jest narcystką albo dziewczyną, która szuka właśnie tutaj pełnej kontroli nad twoim zachowaniem, nad tym, co ty jej powiesz, jak się tutaj w stosunku do niej wyrazisz. Także to nie jest zdrowe podejście. Kiedy kobieta o byle co się obraża, miałeś do niej przyjechać w piątek, piszesz jej, że nie dasz rady, bo musisz coś do pracy zrobić, przygotować, a ona okej, jak chcesz, i potem już nie pisze z tobą szczerze, nie rozmawia, tylko od razu udaje obrażoną czy niezadowoloną. Tego typu podejście nie jest zdrowe i bardzo często to są objawy narcyzmu, więc polecam uważać Bo może się okazać, <laughs> że po prostu ty ją starasz się przepraszać, gdzie tak naprawdę nie ma tutaj twojej winy. To ona sama sobie wymyśla tego typu problemy, których w rzeczywistości nie ma. To jest dokładnie tak samo jak z tym, że ty załóżmy pracujesz w sobotę, ona się chciała z tobą zobaczyć i ty jej mówisz, no nie mogę, mam tutaj sobotnią zmianę, muszę pójść do pracy, a dziewczyna potem się do ciebie nie odzywa, bo ci pisze, że ty nie szanujesz jej czasu, albo że po prostu nie chcesz na nią zasłużyć. No, są to typowe gierki kobiet na początku, które mają za zadanie wymusić na tobie tą inwestycję, to poświęcenie do relacji i oczywiście to nie jest zdrowe, bo nawet jak ty się poświęcasz, nawet jak grasz w te głupie gry z kobietą, w tą jej głupią grę, no to po prostu inwestujesz w znajomość, gdzie kobieta chce cię kontrolować, a to się nie może skończyć dobrze. Bo jak wiadomo, dobry, zdrowy związek opiera się na polaryzacji męskiej, żeńskiej energii, na komunikacji, na kompromisie, na tym, żebyś ty coś powiedział, żeby ona coś powiedziała, żebyście doszli do wspólnego wniosku. Ale jak kobieta po prostu próbuje cię manipulować poczuciem winy, wstydem, obraża się, no to jest dziecinne zachowanie i to jest najczęściej objaw tych nieprzepracowanych emocji z dzieciństwa. Prawdopodobnie i matka ją tak traktowała. Kiedy nie chciała posprzątać pokoju, czy nie słuchała mamy, jak była mała, no to mama się obrażała. Dziecko bardzo łatwo zasymilowało tego typu postawę, zaimplementowało, zaadoptowało, no i potem ona cię traktuje w podobny sposób. No już nie chcę tutaj mówić o tym, że tego typu zachowanie jest bardzo, bardzo irytujące, bo z pewnością zdajesz sobie z tego sprawę. No, spotykasz się z dorosłą kobietą, tłumaczysz jej, że nie dasz rady przyjechać, czy tam coś ci wypadło, przykładowa sytuacja, a ona się obraża i tak za każdym razem. No to jak z taką kobietą dokonywać poważnych wyborów życiowych, czy rozwiązywać różne trudy w życiu? Ciężka sprawa, więc takich kobiet powinieneś unikać. Kolejny sygnał ostrzegawczy toksycznych kobiet. Wiesz co, to jest coś takiego, że kobieta jest jakby pobudzona albo wyjątkowo spokojna. Z jednej strony, jak kobieta jest bardzo taka ekstrawertyczna, pobudzona, dużo mówi, to często też ma w sobie duże pokłady bycia emocjonalną, tak? Taka kobieta jest bardziej emocjonalna i te kobiety, które są dużo bardziej emocjonalne, na ogół podejmują głupsze decyzje, no bo zgodzisz się ze mną, że najmądrzejsze decyzje, najbardziej mądre decyzje w życiu możesz podjąć w oparciu o rozsądek, o logikę. Czy coś warto zrobić, czy nie, czy warto się związać z daną kobietą, czy może warto dać sobie spokój, jak ona jest po rozwodzie, jeszcze hulają w niej emocje, sama nie wie, czego chce, no to być może nie warto się z nią spotykać. No i akurat w tej sytuacji tak powinien Ci podpowiadać rozsądek, ale bardzo wiele kobiet ma zbyt emocjonalną strukturę.
I niektóre kobiety są tak emocjonalne, że wszystko, co jej powiesz, interpretują bardzo, bardzo personalnie. Przykładowo spotkałeś się z dziewczyną, uśmiechasz się do niej i mówisz: no, niezbyt ładny płaszczyk. Chyba ten płaszczyk taki za cienki, bo dzisiaj się zrobiło zimno. I ona się już tutaj obraża, denerwuje, wrzeszczy. Pojawiła się na niej wroga energia. W jej twarzy zauważyłeś zdenerwowanie, podirytowanie. To też nie jest normalne. I właśnie często te toksyczne kobiety, one są zbyt emocjonalne. Na tych wszystkich historiach, które opowiadaliście ostatnio na live'ach, dobitnie widać, że facet chce się dogadać z kobietą, chce się rozstać, chce sobie też poukładać życie, a ta kobieta z powodu tej wysokiej emocjonalności mści się na nim, tam go zgłasza na policję, do znajomych wysyła jakieś wiadomości, że on ją oszukał, zdradził. To nie jest mądre, <laughs> to jest wręcz po prostu głupie. Dlatego jeśli trafiłeś na taką kobietę, współczuję ci, ale być może ty tutaj też się uratujesz, słuchając moje filmy, bo jak zobaczysz, że kobieta jest taka zbytnio emocjonalna, wysoko wrażliwa, przeżywa różne tematy w życiu, roztrząsa to, że koleżanka do niej nie pisze, denerwuje się, to z pewnością ty będziesz miał z nią podobne trudne sytuacje, dlatego lepiej odpuścić i dać sobie spokój. Po co masz się wkurzać, denerwować, stresować? Jak kobieta jest zbyt emocjonalna, nie ma w sobie krzty rozsądku, logiki, no to będzie też trudna w prowadzeniu, bo ona po prostu może ogłupieć od tych emocji i będzie zachowywać się zupełnie nieprzewidywalnie, co często opisujecie przecież na waszych tutaj historiach życiowych, na przykładzie waszych historii życiowych, związku czy małżeństwa, dlatego warto o tym pamiętać. Mam dla Ciebie złą informację. Niestety tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać mój najnowszy kurs Jak poznawać kobiety na ulicy, 50% taniej. Najlepszy materiał na temat uwodzenia w ciągu dnia, jaki nagrałem do tej pory. Wejdź, skorzystaj, pobierz, bo dzisiaj o północy podnoszę cenę 2 razy do góry. Ponad kilkanaście godzin wiedzy, gdzie w detalach, w szczegółach tłumaczę, jak zdobywać kobiety na ulicy, gdzie poznawać kobiety, jak do nich zagadywać, jak otwierać kobiety na rozmowę i jak być niesamowicie skutecznym, podrywając kobiety w ciągu dnia. Jeśli nie masz dziewczyny, to uwodzenie w dzień to najlepsza z możliwych opcji. Poznajesz piękne dziewczyny, budujesz pewność siebie i umawiasz się z kobietami, które są wyjątkowo piękne, no i często bardziej zdrowe psychicznie od kobiet poznanych w internecie czy w innych okolicznościach. Także naucz się tego, a sam zobaczysz, jak się zmieni Twoje życie. Tylko do dzisiaj do północy ten nowy kurs 50% taniej, jak poznawać kobiety na ulicy. Stań na nogi, odzyskaj pewność siebie, poczucie wartości, bo to działa.
Nawet jeśli jesteś po trudnym związku, po rozstaniu z kobietą, to dzięki tej wiedzy staniesz się dużo lepszy z kobietami i przede wszystkim odbudujesz się psychicznie po trudnym związku, który okazał się dla Ciebie zgubny. Warto wykorzystać tą wiedzę, tylko do dzisiaj do północy, jak poznawać kobiety na ulicy, 50% taniej. Korzystaj, zostało mało czasu, ostatnia szansa, żeby to pobrać. Najlepszy materiał na temat uwodzenia kobiet w dzień, jaki zrobiłem. Jestem przekonany, że to Ci pomoże, bo po komentarzach, które czytam w przeciągu ostatniego tygodnia, widzę, że wszyscy chwalą te metody. Wczoraj jeden chłopak napisał, że poznał dziewczynę, poszedł z nią na kawę. Mnóstwo pozytywnych komentarzy, więc ten materiał jeszcze bardziej uświadamia mnie w tym, że jest rewelacyjny i działa. Polecam wykorzystać.